Taka przygrywka instrumentalna. I ja powiem tak, prawa rączka do góry, to wszyscy podnoszą prawą rączkę do góry, a ja szczepię wtedy, robię w takie no, a później będzie lewa rączka do góry i druga szczepionka. I tak będziecie zaszczepieni na miłość od nas, no.
No i to będzie pierwsza dawka, a jakby komuś było potrzeba, to możemy powtórzyć jeszcze drugą, trzecią, piątą, wiela byście tam, słuchajcie, chcieli. Także co, szczepimy na miłość.
Jedziemy. Jest coraz trudniej pomagać miłości, bo świat się zmienił w globalną wioskę i przez granice przechodzą w większości wirusy pandemii, którym jest trości.
Chociaż uczucie przetrwało wieki, teraz przechodzi największą próbę. Już zapomnieli o nim esteci, więc nie możemy wystawić na zgubę.
Bo my dzisiaj zaszczepimy się na miłość, takiej, jakiej nigdy nie było. Jaka się zdarza, to tylko szczęściarzom po szczepieniu miłosną ekstazą. Jaka się zdarza, to tylko szczęściarzom po szczepieniu miłosną ekstazą. A gdy się skończą wszystkie kłopoty, by wyczekiwać na życia zapleczu, dziś się przekonasz, moje kochanie, dobra recepta na szczęście zostanie.
Bo po raz któryś uczuć potęga weszła głęboko do serc poetów. Niech wobec wszystkich będzie uległa i nas przekona do sensu refrenu.
Bo my dzisiaj zaszczepimy się na miłość, takiej, jakiej nigdy nie było. Jaka się zdarza, to tylko szczęściarzom po szczepieniu miłosną ekstazą. Jaka się zdarza, to tylko szczęściarzom po szczepieniu Miłosną ekstazą.
Uwaga, wszystkie rączki prawe do góry. Wszyscy, wszyscy, prawa rączka do góry, szczepie. Lewa rączka do góry. O właśnie, szczepie. Ała! Ale dostał.
Bo my dzisiaj zaszczepimy się na miłość, takiej, jakiej nigdy nie było. Jaka się zdarza, to tylko szczęściarzom po szczepieniu miłosną ekstazą. Jaka się zdarza, to tylko szczęściarzom po szczepieniu miłosną ekstazą. Jaka się zdarza, to tylko szczęściarzom po szczepieniu miłosną ekstazą.
Zaszczepieni, no.
To dopiero fajnŏ piosenka. Mogã wōm na chwila przerwać?